Niejako marszałek spoglądający, gdzieś łączący się ze swoimi żołnierzami, z którymi walczył, żołnierzami Legionów
I to jest bardzo istotne, że pomnik ten stanął dokładnie na osi, dokładnie naprzeciwko grobu nieznanego żołnierza.
na grobu nieznanego żołnierza
Czasem umyka nam ta symbolika, a ona ma naprawdę ogromne znaczenie. Widzimy parę prezydencką zbliżającą się właśnie do wspomnianego pomnika. Jest także marszałek Sejmu, pani marszałek Senatu.
i wiceprezes Rady Ministrów.
Ponownie zgodnie z ceremoniałem prezydent poprawia szarfę, co jest wyrazem najwyższego szacunku.
Szacunku.
Przedstawiciele najwyższych